Witam was, nazywam się Witcher122, a ze mną jest Alchemik.
Siemanko wszystkim.
Ale ma zjebany ryj.
Kurwa, nawzajem. <laughs> Dobra, lecimy. Dobra, idę za tobą.
Ruscy są po prawej. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to gra się nazywa Red Orchestra 2.
Tak.
O kurwa, <laughs> działka mnie podjęło.
O ja pierdyle, od razu na wejście, kurwa. Ja pierdyle.
Ja pierdolę!
Ty, ci Ruscy to są pojebani.
No i mnie przerzuciło do... <laughs>
Zresp się na B, na B, na B.
Mnie przerzuciło kurwa do tych, ruskich.
Do ruskich cię przejebało?
Wybiję wszystkie te kanalie!
Widzę właśnie. Czemu tak?
Bo nie wiem, składu.
Jak nie, to inny serwer trzeba znaleźć.
Kurwa, ale... Sami gracze.
Achuj!
Ach,
<laughs> Nie, bez kitu, zatrzymaj i znajdź jeszcze raz inny serwer, wiesz?
najwyżej poszukamy jakiś ser. No. To zaraz do was wrócimy. Dobra, witamy was po śmiesznej przerwie.
No, siema. Niemcy stwierdziły, że nie dadzą rady.
Przesyła twojej rodzinie najszczersze kondolencje, sowiecki świnio!
Ja, Wolkenbrot. Kurwa. 99 damage in 3 hits dołączył do nas. Dobra.
Pierdolę.
Ja cię, Witcher, śledzę.
O, widzę ruskiego.
Gdzie? Gadaj, kurwa. Ja go zaraz odstrzelę.
Kurwa, leci tu. Leci. Mam. A kurwa, leży.
<laughs> Już koniec.
<laughs>
Jezus Maria. On nie zdążył wystrzelić.
Nie zdążył, ale po nogach nie chciał strzelać.
Chyba. No zdążył.
O, dołączył do ciebie, dobra.
O, dołączył, dołączył, dołączył. Dobra. Dobra. To teraz będzie śmiesznie. Co jest? Cholera, koniec?
Dobra, ciu.
Ty, no koniec jest. Przynajmniej u mnie.
Będzie ten, pewnie zmieniać mapę.
A niech zmienia.
No. Zobaczymy, czy będzie długo wczytywał przy włączonym nagrywaniu.
Kurwa. Aż się boję pomyśleć. No i co, ja mam głosować teraz? Nie.
Dawaj tego, Warhouse.
Ale ładuję szarfszucę. Ja, sznela, sznela judę.
Kurwa!
Dobra.
Nie jestem ruskich! Chuj!
Nie, przenieś się, nie może tak być. Nicht bereit. Kurwa, czemu ja mam to po niemiecku?
Kurwa, to ten debil przełączył.
Szarfszucę, ja. No co jest?
No jestem gotowy, kurwa, ruchy. Czekanie na graczy. No zaraz... Jezu, ile was będzie tam? Trzech? <laughs> Okej!
Ja. <laughs>
Potężny
Ja.
No.
Wehrmacht chyli się ku upadkowi, towarzyści! Stracili impet i zaczęli uciekać! Pogońmy najeźdźców aż do Niemiec!
Co ten Niemiec coś pierdoli, ale...
Mam was w dupie, kurwa.
Ty, ale ty jesteś sam. <laughs>
Oj tam, oj tam, Splinter Cell Mission Impossible będzie.
Chcesz być sam na nas? Dobra. Ale to będzie śmieszne. To dziwnie tak trochę. Już ktoś napierdala.
Już, jeden leży. Zostało jeszcze dwóch.
Zajebiście. Kurde mać.
Państwa.
Czemu ja mam przeciwko tobie grać?
Ale goście no!
Zmiana strony.
Refleks po alkoholu. Tylko sam Jugendlichen Hitler by to przeżył. Ty, to ja idę do ciebie, no tak nie może być. Ej.
No.
Ja, jakie role. Ja idę do ciebie.
No, no, spoko, spoko.
Dobra, jestem u ciebie.
No, tylko właśnie się runda zaczęła, więc wiesz.
Wiem, dobra, ja popatrzę sobie.
No, zobaczysz, kurde, jak gram.
Jakich niszczysz? Jakich niszczysz?
No, jaką mam długą broń? Kurwa, nie mam długiej broni! <laughs> Mam granat!
Masz Gewera. Widzę, masz Gewera.
Znaczy SWT tego 40.
Mhm.
O ja pierdolę.
Za tobą chyba był ktoś.
No wiesz, oni mają bomby podłożyć. No właśnie.
Za tobą jest typek, uważaj.
Wiem, wiem.
On idzie za tobą.
A, headshot. Ale jak gości miał karabin, a ja miałem kuźwa ten.
Zmiana stron.
Walić ich, zaraz zobaczę.
No. Ja mogę zmienić kurde klasę? No.
O, ja im współczuję.
Znaczy w sumie tu...
Ja, Wolkombrot.
O, dowódcę chciałbym.
<laughs> No to Ruscy są. Dobra. Idę za tobą.
No, no.
Gdzie to ci pendejsy są? Kurwa. Zaraz pewnie jakiś niemiecki hełm wyjebie.
No, no, no. <laughs> A ten co?
<laughs> Handa, handa.
<laughs> Jak się przykapi. Ja.
Jak zobaczysz kogoś daleko, to możesz śmiało.
Dobra, bombę podłożyłem.
Dobra. Ja nikogo nie widzę.
Musimy bronić.
Ja nikogo kuźwa nie widzę. W tym jest problem.
Zaraz zobaczymy.
Coś się zmęczyłeś, bambusie?
A, jestem w budynku.
Ja. <laughs>
<laughs> Ty, jeszcze jest jakiś jeden u tych.
Skurwysyn pewnie bombę rozbraja ci pendejs. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Po prostu nie wiem.
Kajon jest tam. Się schował. Ta bomba gdzie była? Ta bomba tam musiała. Ale chudło. Dobra.
O, bum.
Wygraliśmy.
Oś i alianci zmieniają strony.
Wygraliśmy. Jest git.
O, my jesteśmy teraz tymi <laughs> Niemcami. Zmiana strony. Chyba. A nie, jesteśmy nadal...
Nie, nie, ruski, ruscy. Uznaj broń.
A już mam pepesze.
O.
Pepesze z małym magazynkiem. Mamy bronić punkt.
No i w dupę. Oni nie ogarniają.
Zachciało się wam żelaznego krzyża? Krzyży mamy dla was pod dostatkiem!
Niemieckie obluki. Gdzie on jest? Ja mać, skąd on nawala?
Z ten. Właśnie z tamtego korytarza walił tam.
Dobra.
Czekaj, biegnie, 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 biegnie. Drugi tam jeszcze.
Cheap and Days.
Zawsze możesz podnieść mój karabin, jakby co.
Nie, nie, nie. Ja go rozdupczę, kurde, w rosyjski sposób.
Ze snajperki.
Kurde, skąd on nawala to?
Lewa albo prawa może być. O, o.
Kurwa. Ja.
Zmiana stron.
Zamknij ryj. Czekaj. Gdzie to jest? Role. Ja rolę potrzebuję. Trudno.
Dobra, teraz...
Czemu nie mam tego? Dobra, Ruscy. Gewer szucę. No, i teraz będzie git. Ale ty chyba sam teraz grasz, nie? No, sam będziesz musiał.
Ale jest ich dwóch. No wiesz.
Rozwalisz ich.
Szansę mam. Na jaką pepeszę? Muszę uważać na kurde linię. <laughs> To będzie.
Wali się w dupsko.
No. Podkładamy bombę.
Obok ciebie jest gościu po prawej. No. Po lewej, po lewej, po lewej. <laughs>
<laughs>
O cholera, niemieckie bomby, chuj.
Nie. <laughs> Zaraz dostanie kurde z MP40.
Kurde, wyszedł Chip and Days.
Nie ma go.
Ale...
Zmiana stron.
<clears throat> No właśnie, takie są gry z Witcherem. <laughs> Ja nic nie robię.
Nie ma opierdzielania się.
Dobra, to jest inaczej.
<laughs> No, no.
On zaraz też wyjdzie. Mi się wydaje.
No wyszedł tamten.
Dobra.
Lol.
I on jest jeden, nie?
No, no. Dobra, do ułatwienia z pistoletem będę ganiał.
Tak go zajebiesz.
Kurde, z granata mogę go pocisnąć nawet.
Kurwa, gdzie on jest? Szajse, szaj. A to Ruscy zapomniałem. Хорошо, ja, nie, nie. Da. Spasiba. Kurde.
Spasiba, towarzysz, spasiba.
No. Gdzie ta picza jest? Podłoży bombę. Cwel.
Dobra. Wiemy. Mamy biec do punktu A.
Może gdzieś kampić.
No. Nie będzie.
Mi się gdzieś wydaje.
Będzie kurde kampił jakoś, wiesz, w śmiesznym miejscu.
Kurde, mój nie ma kondycji. Fajki jara.
Nie wiem, czy CT? Kurde, z lewej mnie rozwalił. Bombę rozwój, bombę rozwój.
Gdzie? Kaj?
Tu. <laughs> Przytrzymaj CT.
<laughs> Dobra. Trzymam.
Jak ty... <laughs> Jak ci ręka się...
Trzymam.
Jak ci ręka zniknęła ten od ptaka.
Jest.
Zmiana stron.
Seiten, Seiten. Ja dołączyłem do ruskich, a po niemiecku pierdoli. Ty, ale ten Paweł nie odpuszcza, widzę, on trzyma tam. Dostaje w dupsko, ale... W sumie jest nie fair, jest 2 na 1, no ale...
<laughs> No.
Walić to.
A jak ja nie z pistoletem, to ma w sumie ułatwienie gnój.
Typek. No. Typek ogarnia.
<laughs>
Kaj.
Musiałem sobie zgłośnić.
Mhm.
No.
Ja nie widzę, gdzie ona.
Ciu, rozwalamy teraz stację. <laughs>
Czekaj, ja ci pomogę. O, już, koniec.
Ludzie, pamiętajcie, czego was nauczyłem!
<laughs> Czemu ruski gada po niemiecku?
Pamiętajcie, czego was nauczyłem. Jaki tak.
<laughs> Niczego.
Kurde, strzeliłem w radiostację.
O.
Słyszałem go.
Jasna cholera, zabij mnie z MP40. Tego dziadostwa nic nie powstrzyma. Uważaj, za tobą może być, albo nie wiem.
Oś i alianci zmieniają strony.
Egzekucja. Egzekucja.
Egzekucja style.
Podszedł, kurde, w baniaka mu walnął. Kask wyleciał.
Przycelowałem grzecznie.
Kask wyleciał na 4 metry.
To wtedy powinno być, pamiętajcie, o czym was uczyłem.
No, po czym was uczyłem?
Patrz, ty trup tu jeszcze był.
O, zniknął.
<laughs> Rozpędzał się.
Cholera jasna.
No to on pewnie pobiegł na punkt A.
Ja.
No wiesz, łatwiej do ogarnięcia, no nie?
No.
Gdzie on jest?
Chyba. Tylko że wojna go zabije.
Ten kurduplus może przyjść.
Tylko chwilkę, przyjaciel. Ej, Frycu, zastrzel się sam, żebym nie marnował kul.
O ja.
Poszli won, niemiecka swołocz!
Poszli won. Gdzie on może być, kurde? Na serwie jest.
On ma bombę?
No. To mamy bronić.
To pewnie gdzieś lata. Albo stara go zawołała na kolację i stoi na respie. <laughs>
Zaraz zobaczymy. Albo gdzieś kampi.
O, za mną, za mną, za mną, jak za mną naparzał, kurde, z MP4. O skur...
Ojechał nas!
Dobra.
Zmiana stron.
Zamknij pysk. <laughs> MG szucę poproszę. <laughs> Zobaczymy teraz. Zobaczymy. Mam karabin, kurde, z dyskiem twardym na górze. Zobaczymy jak... <laughs> Poważnie.
A wiem, to...
Zobacz, zobacz.
O Jezu, jak...
Zobaczymy jak w serię wal.
Ty! Ty masz hełm teraz, a nie czapeczkę.
Czekaj, jak to strzela?
<laughs>
O ja pierdolę.
To się powinno stawiać, wiesz?
Wiem. Ale to dziwne, bo to ma dyskietkę albo dysk twardy na górze. Nie wiem, co to jest. Wygląda, kurde, jak płyta od dyskietki.
<laughs> Wiesz, jak się...
Cio? Skąd? Skąd?
No z tyłu. No, się przykampił.
Zmiana stron.
Kurde, Zajten, Rexen, Scheiße, Jude.
Dlatego ja muszę, kurde, coś w grze poustawiać, bo mi...
<laughs> Ja go zarąbię z tego dysku twardego.
<laughs> Wiesz co? Czekaj. No, dobra.
Scheiße, Jude. <laughs> Dobra. Jestem.
Czekaj, czekaj. Ja muszę tutaj coś zobaczyć. No kuźwa, no. Bo mam tutaj włączone, kuźwa, wibracje w tym gamepadzie i mi zawibrował.
Co jest?
<laughs> Dobra.
Kurde, ja to na ziemi muszę stawiać. Zamknij pysk. Gdzie to jest?
Albo jak jesteś tym.
Muszę zmienić klasę zaraz.
Przyjechałem tutaj umrzeć!
Albo jak jesteś...
Role. Szarfszuce. Nie, szarfszuce to snajper. Elite Gewerszuce. No, Elite Gewerszuce.
Uwaga!
Nawala, skurczysyn, nawala.
Wiem, słyszałem go.
Widziałem go. Kurde.
Granata chwytaj.
Tam on jest tam daleko.
A kurde, aż tam jest.
Idziesz za mną?
No, biegnę, biegnę. Z pistoletem to dłużej biegać.
Załatwiajcie następnych!
Ponownie rozgromiliśmy wroga!
<laughs> On wyjdzie chyba.
No zobaczymy.
Zaraz. Dobra, teraz mogę grać. Mam... Co to za broń? Co to za pałka jest?
<laughs> SWD 40.
O ja pierdolę, jak to... O Jezu, on ma przerąbane teranie.
O! Ty, dołączył do nas jakiś gnój.
<laughs> Wypad, kurde. Iwan Hyka, wypadł stąd.
Kurwa. No wypadł gościu.
No, balans ma być.
Idź tam. No.
Nie.
Balans bieli. <laughs>
Balans.
A. Kajon jest.
Bo tak nie wolno, kurde.
Wspólnymi siłami odniesiemy zwycięstwo, bracia!
Czekaj, bo słyszę szwabskie jakieś teksty. To musi być blisko. Kurde, stara go z playbacku robiła.
Niemieckie uplotki!
Gdzie on jest?
Zginiecie tutaj!
O! Nie ma.
Kurwa, gdzie on może być w tym kiblu?
Nie ma.
O, coś, no nie, to ty strzelałeś. Myślałem, że tamten gnój.
Ja myślałem, że to jego ryj, a to kurde lampka od samochodu. <laughs>
No. Jezu, teraz się chowa gdzieś ten gnój.
Gdzie ty jesteś?
No czekaj.
A.
Kurde, ja myślałem, że gościu stoi tu jakiś baniak, kurde. Boiler.
Idę do ciebie.
No ja jestem na środku.
Wiem. O, oj, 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 oj. Widziałem.
No on po lewej mnie jakoś pocisnął. Się przykampił znowu.
Dobra.
No i tamten gościu wyszedł, no nie ten Iwany. Ja pierdolę.
Nie spieprzę na grzyby. On gdzieś kampi, nie? To jest kamper.
A. Połowę.
Ale gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie on może być.
Ci Fredzie.
Jak mu wykurwisz? <laughs>
Gdzieś kampi. On gdzieś kampi, kuźwa. To jest typowy Niemiec.
No.
Pod bombę podłożył.
Na punkcie A jest. No.
Dobra.
Czyli na samochodzie.
Czyli zaraz gdzieś dupsko gdzieś wychyli zara.
On postawił bombę na samochodzie.
Mhm.
Więc wiesz, on gdzieś ci tam przykampi i będziesz miał zabawę, no nie?
Tak. No wychyl łeb. Niemieckie nasienie.
To jest tu.
On gdzieś tu jest. On tylko czekasz, ja podejdę i zacznę od... Ja pierdyle, gdzie on był?
Nie wiem.
A mój to aż zawał dostał, się oparł, kurde, o ten.
<laughs>
<laughs>
Jezu, on jeszcze wzdycha tak.
O!
O, już dołączył.
Jakiś kutas dołączył. <laughs>
Tylko szkoda, że koniec rundy.
O, gra się skończyła. <laughs>
Dobra, dobra.
Teraz jaka mapa Czarnobyl? <laughs>
No jest 4 graczy, to w sumie wiele się nie opłaca, no. A apartamenty na Search and Destroy to nie widziałem, jak to wygląda.
No.
No to... Nie wiem, znowu te magazyny czy apartamenty?
Jak chcesz.
No dobra. Apartamenty. Zobaczymy, czy ktoś zagłosuje, a nie. No. 5, 4, 3, 2, 1. Dalej. Kuuu. Zajęte. Znowu jestem ruski.
Ja.
Kurwa, z czego was pocisnąć?
Jesteś u ruskich?
No niestety.
To ja muszę przejść.
No. Jezu, czy ja kiedykolwiek zagram ruskimi?
Chyba Niemcami. <laughs>
No, Niemcami. No Jezu, no. Panowie, ruchy. No i... <laughs> Nieważne. <laughs>
Nie zdołali zająć naszego miasta w odpowiednim czasie.
Dobra, ja zmieniam drużynę do ruskich.
Teraz zapłacą nam własną krwią za to, że ośmielili się postawić stopę na naszej ziemi.
Czemu tak?
Do broni! Wperiod!
To broni.
Dobra, przeszedłem do ciebie.
No, no.
Patrzę, co robisz.
No niestety można się patrzeć.
Ja znam tą mapę, ona jest ciul duża, wiesz?
Ale mapa, wiesz, mi chodzi o ten typ, że jest zmniejszony, bo widzę punkty.
Mhm.
No i gdzie ja mogę kurwa iść? Dobra, idziemy tu. O, jak miło. Znowu zabawa ładunkiem. Dut.
Te niemieckie kurde kundle zaraz wyjdą.
Już nie wiem, gdzie w kiblu chować. O, o.
No pewnie na sraczu siedzi.
Słyszałem bieg. Biegną.
Słyszałem też. Lewa, o ile się nie mylę.
Lewa albo góra też może być.
Mhm. Jest, lewa.
Fuck. Nie zdążyłem, szybszy był. Ja zmontowuję bombę.
No ale go rozpierdolę.
Ale to jakie kuźwa granie jak...
Glaub ja nicht, du wärst
Oś i alianci zmieniają strony.
Ja.
Ja, teraz my bronimy.
<laughs>
Chyba wolę oficerem grać, bo przynajmniej wiem, że z pepeszy to wiesz, szansa, że szybko kogoś trafię.
O. No. Dobra.
Dobra, którego punktu bronić?
Cholera wie, te szwaby są kurde nieobliczalne. Czy to Anglicy?
Kurwa, nawet nie... Dobra.
Rzucam dymną!
O kuźwa. Ale się, kurde, ktoś zjebał dym.
Dymny! O kurwa!
Leci.
Cholerny gnat!
Nie widzę.
O, zabiłem!